Wiele osób cierpi na mm, problemy z jelitami, tak? Osoby cierpią na jelito nadwrażliwe, osoby cierpią na <clears throat> problemy z stanami zapalnymi, stan, stanami zapalnymi jelita, aż koniec w końców czasami lekarze stwierdzają na tyle chorobę zapalną, która będzie się nazywała Leśniewski Crohn albo Crohn po prostu, tak, od nazwiska. I pamiętajcie o jednym. Choroba zapalna jelit jest zawsze z czymś, jakimś, jakąś sytuacją spowodowana, tak? Nie, nie, jako, jako medycyna funkcjonalna, jaką ja się zajmuję, zawsze działamy w taki sposób, że nie będziemy eliminować tylko jednej rzeczy, tak? I nie zaczynamy jakby od końca. Należy zacząć od samego początku i od tego, co jest przyczyną zaburzeń. Przyczyną zaburzeń bardzo często jest stres i zapalenie. To są takie pierwsze elementy i nieprawidłowa równowaga kwasowo-zasadowa. To są takie pierwsze w sumie trzy elementy. No jakby tak zacząć wymieniać, to okaże się, że ich jest jeszcze, jeszcze dużo, że nie jeden, nie dwa, nie trzy, tak? Tylko zawsze możemy się do czegoś jeszcze, coś jeszcze zauważyć. Natomiast <clears throat> przyjrzyjmy się zawsze, indywidualnie zawsze osobie, która na daną rzecz cierpi. Pasożyty bardzo często potrafią zainfekować przewód pokarmowy i tutaj będą widoczne objawy, ponieważ normalne jest, że te małe żyjątka, my ich nie zobaczymy. My ich nie zobaczymy w kale, my ich nie zobaczymy w ślinie, my ich nie, nie zobaczymy. Po prostu to jest niemożliwe do, do stwierdzenia bez odpowiednich, bez odpowiednio przeprowadzonych badań laboratoryjnych. Natomiast one skutecznie upośledzają funkcję poszczególnych układów. Począwszy od układu pokarmowego, bo tutaj jest największy jakby odsetek również pacjentów, którzy cierpią na dysfunkcję przewodu pokarmowego właśnie spowodowane różnymi pasożytami. Badania pasożytów będą tutaj stwierdzone na podstawie eozynofilii w badaniach laboratoryjnych. To jest jeden z rodzajów komórek układu odpornościowego do, należący do białych krwinek, więc <clears throat> wiadomo, że poziom, podwyższony poziom tychże właśnie komórek białych krwinek będzie sygnalizował i może nam dawać znać o tym, że mamy problem właśnie z pasożytami. Zakażenie pasożytnicze jest popularne, nie tylko trzeba wyjeżdżać, przyznam Wam się szczerze, do ciepłych krajów i nie do Afryki czy do Azji, ale można mieć zwierzę, można mieć psa, można mieć kota w domu.
Na pewno wiele osób z Was ma zwierzęta domowe i z pewnością co jakiś czas, raz do roku, czy no w zależności od tego, pod jaką opieką jest, jest Wasz zwierzak, chodzicie go odrobaczać, tak? <clears throat> Więc odrobaczacie swoje zwierzęta, natomiast no wiadomo, że one są bardziej narażone na pasożyty, tak? Bo jedzą różne rzeczy z ziemi, bo tam różne robią rzeczy. Ludzie takich rzeczy nie robią, tak? Ale ludzie mają kontakt z tymi zwierzętami, więc pamiętajcie o tym, że nie trudno jest złapać pasożyta od naszego zwierzaka. Zwierzęta odrobaczamy, psy, koty, natomiast my sami nie robimy tego, natomiast powinny, powinien każdy człowiek <clears throat> co jakiś czas zrobić sobie taki, taki protokół, żeby pozbyć się tych małych żyjątek, które potrafią skutecznie upośledzać różne funkcje, bo dodatkową ciekawostką dla Was może być, że pasożyty mogą się umiejscawiać w nerkach. Tutaj też właśnie przykład pacjenta, którego parametry nerkowe bardzo się obniżyły. <clears throat> To właśnie ta osoba z chorobą Leśniowskiego Crohna ma parametry nerkowe obniżone i tutaj właśnie to wszystko składa się w jedną całość, że to wszystko zaczęło się po tym wyjeździe do Azji i po tym, po tych drastycznych objawach tej ciężkiej infekcji zaczęły się psuć nerki. Tak, również wówczas został stwierdzony, została stwierdzona choroba zapalna jelit. I tutaj też uczulam na to, że przy diagnostyce gruczołu tarczowego warto jest sprawdzić sobie zawsze mm, przeciwciała przeciwtarczycowe. I jeszcze jedna ważna informacja, również ciekawostka dla Was. Szczepionka, która była nie tak dawno, parę lat, gdzie ludzie mieli jedną dawkę, drugą dawkę, trzecią dawkę, one również bardzo skutecznie powodują i nasilają zaburzenia autoimmunologiczne tarczycy, więc jeżeli ktoś zachorował na autoimmunologię tarczycy po szczepionkach, to są bardzo często odczyny poszczepionkowe, więc tutaj też, jeżeli macie z tym problem, to zapraszam do kontaktu, bo można bardzo dobrze zmodulować odpowiedź immunologiczną, stosując odpowiednie preparaty, ponieważ też ostatnią rzeczą, którą ostatnio podczas konsultacji słyszałam, pozdrawiam osobę, która, z którą się ostatnio konsultowałam, natomiast pamiętajcie, że Hashimoto, czyli choroba autoimmunologii tarczycy, nie jest do końca życia. My możemy skutecznie się z tej choroby wyleczyć, stosując odpowiednie preparaty modulujące odpowiedź immunologiczną. Nie ma tutaj konieczności przyjmowania leków ani ym, Straszenia pacjentów, że jeżeli ma się Hashimoto, to już ma się to do końca życia i będzie się z tym funkcjonowało i trzeba z tym żyć, ponieważ no nic błędnego, tak? W ogóle jeżeli słyszę takie sytuacje i, i opinie, że coś jest do końca życia, to ja Wam życzę, żeby Wasz partner był do końca życia, żeby sport był z Wami do końca życia, żebyście robili takie rzeczy jak dobrą dietę, czy dobry stan Waszego czy przewodu pokarmowego, czy organizmu, jędrne ciało, żebyście mieli do końca życia, żebyście jak najbardziej czerpali aktywnie z wszystkich form. Natomiast choroby nie są do końca życia. Chorobą, chorobą e, możemy przeciwdziałać i z chorobą możemy wygrać, jeżeli zapewnimy odpowiednie środowisko w ciele, ponieważ my bardzo mocno odpowiadamy za to, czy dana infekcja się rozwija, czy dana choroba się rozwija, ponieważ, tak jak powiedziałam przed chwilą, przeciwdziałać możemy i skutecznie możemy naprawiać. Tylko nie przeszkadzajmy, bo ciało jest świetnym organem, organem, złożonym organem ciała, który, który potrafi się naprawiać. Tylko nie przeszkadzajmy. Ja Was pozdrawiam, zapraszam do komentowania, lajkowania, do pisania komentarzy, jakie macie problemy, ewentualnie jakie macie choroby. Ja bardzo chętnie temat zawsze wypowiem. Co do diety, co do suplementacji i co do, i co do przebiegu leczenia, to oczywiście są sprawy bardzo indywidualne.